Święty, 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 choć i w nocy toni, choć nie widzi ludzkie oko wspaniałości Twej. Tylko Tyś jest święty, wszechświat w Twojej dłoni, hojny w miłości, mocy chwale swej. Święty, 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 Boże niezmierzony, cały wszechświat pragnie uwielbienia chęci wznieść. Święty, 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 w łasce niezgłębiony, Trójco Najświętsza, Tobie chwała, cześć.
Dziękuję Bogu mojemu za każdym razem, ilekroć was wspominam. Zawsze w każdej modlitwie mojej za wszystkich was z radością się modląc, za społeczność waszą w Ewangelii od pierwszego dnia aż dotąd, mając tę pewność, że ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, będzie je też pełnił aż do dnia Chrystusa Jezusa.
Oczyść serce me, obmyj swoją krwią, spraw, bym mógł być święty, oczyść serce me z najtajniejszych grzechów, oczyść je z Tobą popiół stąd. Przyjdź, oczyść serce me, pragnę być święty, Tobie oddany, Panie, chcę zawsze być święty, Tobie, mój Mistrzu, na zawsze oddany, gotów by służyć Ci.
Pewien człowiek wydał wielką ucztę i zaprosił wielu. A gdy nadszedł czas uczty, posłał swego sługę, żeby powiedział zaproszonym: chodźcie, bo już wszystko gotowe. A oni zaczęli się wszyscy jednomyślnie wymawiać. Pierwszy mu powiedział: kupiłem pole i muszę iść je obejrzeć, proszę cię, uważaj mnie za wytłumaczonego. Drugi zaś powiedział: kupiłem 5 par wołów i idę je wypróbować, proszę cię, uważaj mnie za wytłumaczonego. A gdy inny powiedział: pojąłem żonę i dlatego nie mogę przyjść. A gdy sługa wrócił, oznajmił to swemu panu. Wtedy gospodarz rozgniewał się i powiedział do swego sługi: wyjdź szybko na ulicę i zaułki miasta i sprowadź tu ubogich, ułomnych, chromych i ślepych. I powiedział sługa: Panie, stało się, jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Wtedy pan powiedział do sługi: wyjdź na drogi między opłotki i przymuszaj do wejścia, aby mój dom się zapełnił. Mówię wam bowiem, że żaden z tych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty.
Boże Ojcze, nie wiem, jak ja mogłem żyć tak długo, nic nie wiedząc, że mam Ojca w niebie, który kocha mnie. Lecz teraz jestem dzieckiem Twym, przyjętym do rodziny Bożej. Nigdy już nie będę sam, bo Boże Ojcze, jesteś ze mną. Będę śpiewać Ci na chwałę, śpiewać Ci na chwałę. Będę śpiewać na zawsze już. Będę śpiewać Ci na chwałę, śpiewać Ci na chwałę. Będę śpiewać na zawsze już.
Boże Ojcze.
Boże Ojcze, nie wiem, jak ja mogłem żyć tak długo, nic nie wiedząc, że mam Ojca w niebie, który kocha mnie.
Lecz teraz.
Lecz teraz jestem dzieckiem Twym, przyjętym do rodziny Bożej. Nigdy już nie będę sam, bo Boże Ojcze, jesteś ze mną. Będę śpiewać Ci na chwałę, śpiewać Ci na chwałę. Będę śpiewać na zawsze już. Będę Śpiewać Ci na chwałę, śpiewać Ci na chwałę, będę śpiewać na zawsze już.
Wielu jest bowiem wezwanych, lecz mało wybranych. Wiele osób słyszy o Jezusie, wiele osób, czy to w internecie, czy na przykład od nas, czy z jakichś innych źródeł dowiaduje się o tym, kim był Jezus, co dla kogoś zrobił, jakie cuda czynił, jak może odmienić życie człowieka, a jednak nie reagują na to wezwanie, nie przyjmują zaproszenia na tą ucztę. Więc wielu jest właśnie wezwanych, wielu ma szansę przyjść na to spotkanie z Jezusem, ale niewielu się tego podejmuje. Niewielu przyjmuje to zaproszenie. Dlatego pamiętajmy, żebyśmy nie byli tylko wezwanymi, żebyśmy odpowiedzieli na to zaproszenie i byli wybranymi na wesele Baranka. Amen.
Bądź błogosławiony nasz Boże, Ty byłeś, jesteś i masz przyjść. Bądź błogosławiony nasz Boże, na wieki wieczne trwasz. Niebiański Ojcze, my kochamy Cię, wywyższać chcemy święte imię Twe. Twe królestwo niechaj będzie utwierdzone w nas, swą potęgę objawiać w ludzie swym. Bądź błogosławiony nasz Boże, Ty byłeś, jesteś i masz przyjść. Bądź błogosławiony nasz Boże, na wieki wieczne trwasz. Najświętszy Ojcze, wywyższamy Cię, kładziemy wszystko dziś przed tronem Twym. Wolność Twojej obecności odczuwamy wciąż, gdy wielbimy wspaniałe imię Twe. Bądź błogosławiony nasz Boże, Ty Byłeś, jesteś i masz przyjść, bądź błogosławiony, nasz Boże, na wieki wieczne trwasz. Bądź błogosławiony, nasz Boże, Ty byłeś, jesteś i masz przyjść, bądź błogosławiony, nasz Boże, na wieki wieczne trwasz.
Objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś ze świata. Byli Twoi i mnie ich dałeś i zachowali Twoje słowo. Teraz zaczęli poznawać, że wszystko, co mi darowałeś, jest od Ciebie, albowiem słowa, które mi dałeś, dałem im i oni je przyjęli i prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem i uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. Ja za nimi proszę. Nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, bo są Twoi. I wszystko moje jest Twoje, a Twoje jest moje. I w nich zacząłem doznawać chwały. I już nie jestem na świecie, ale oni są na świecie, a ja idę do Ciebie.
My nie chcemy żyć w ciemności, którą mroczna kreśli droga, więc nadziei i miłości wciąż szukamy śladu Boga. Więc nadziei i miłości wciąż szukamy śladu Boga. On przez życie nas prowadzi, dając przykład swoim życiem, byśmy nigdy nie zbłądzili, byśmy żyli jak Zbawiciel, byśmy nigdy nie zbłądzili, byśmy żyli jak Zbawiciel. My nie damy w otchłań wepchnąć nasze życie piękne, młode, bo nie chcemy Zasnąć, chcemy żyć już zawsze z Bogiem, bo nie chcemy wiecznie zasnąć, chcemy żyć już zawsze z Bogiem. Zostań, Panie, gdy prosimy, abyś był już zawsze z nami. Nie wyprzemy się Twej wiary, bo po prostu Cię kochamy. Nie wyprzemy się Twej wiary, bo po prostu Cię kochamy.
Zabiegajcie o pokój ze wszystkimi i o uświęcenie, bez którego nikt nie zobaczy Pana. Przyglądajcie się uważnie, baczcie uważnie z troską, aby ktoś nie pozostał z dala od łaski Bożej, aby jakiś korzeń gorzkości rosnący w górę nie wywołał niepokoju i żeby przez to nie pokalało się wielu. Aby ktoś nie był rozpustny i bezbożny jak Ezaw, który za jedną potrawę oddał swoje pierworództwo. Wiecie bowiem, że potem, gdy chciał odziedziczyć błogosławieństwo, został odrzucony, bowiem nie znalazł sposobu zmiany swojego położenia. Nie potrafił znaleźć w sobie miejsca na pokutę, chociaż ze łzami jej poszukiwał.
Wkrótce przyjdzie ten dzień. Wkrótce przyjdzie ten dzień, gdy nie będzie smutku łez, gdy tęsknota minie ma, Zbawca radość wieczną da. W sercach radość będzie tam, u niebieskich wiecznych bram. Co za dzień, cudny dzień będzie tam. Co za dzień będzie tam, kiedy Zbawiciela twarz ja zobaczę kiedyś tam, z nim się spotkam u tych bram. Swoją ręką Jezus mój wiedzie tam, gdzie wieczny zdrój. Co za dzień, cudny dzień będzie tam. Już nie będzie smutku tam, Jezus ciężar zdejmie sam. Tam już nie ma śmierci zła, Tamten cnota minie ma, Jego krwią omyty ja, wieczne życie On mi da. Czekam dnia, tego dnia, gdy przyjdzie On. Co za dzień będzie tam, kiedy Zbawiciela twarz ja zobaczę kiedyś tam, z nim się spotkam u tych bram. Swoją ręką Jezus mój wiedzie tam, gdzie wieczny zdrój. Co za dzień, cudny dzień będzie tam. Cudny dzień będzie tam, gdy Jezusa ujrzę twarz, kiedy spojrzę w Jego bok, krwawe rany rąk i nóg, gdy za rękę weźmie mnie, poprowadzi w cudny kraj. Co za dzień, cudny dzień będzie tam. Co za dzień będzie tam, kiedy Zbawiciela twarz ja zobaczę kiedyś tam, z nim się spotkam u tych bram. Swoją ręką Jezus mój wiedzie tam, gdzie wieczny zdrój. Co za dzień, cudny dzień będzie tam.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, o cokolwiek poprosicie Ojca w moje imię, da wam. Dotąd o nic nie prosiliście w moje imię. Proście, a otrzymacie, aby wasza radość była pełna.
Wdzięczności płynie z duszy, Jezus za mnie życie dał. Z opiekonu sam na duszę, bym ja grzeszny szczęście miał. Duszo ma, uwielbiaj Pana, zesłał On zbawienie ci. Byłaś grzechem okalana, On cię obmył w swojej krwi. On całego władca świata, On najwyższy Pan i Król. Jakaż dobra jest zapłata za męczeństwo, krzyż i ból. Duszo ma, uwielbiaj Pana, zesłał On zbawienie ci. Byłaś grzechem Pokarana, On cię obmył w swojej krwi. On nie pragnie mieć ołtarzy i kłamanych ludzkich chwał, ale żąda, by mu w darze serce czyste każdy dał. Duszo ma, uwielbiaj Pana, zesłał On zbawienie ci. Byłaś grzechem pokarana, On cię obmył w swojej krwi. Jezu Królu mój wspaniały, wiem, jak spłacić mogę dług. Tobie sercem się oddaję, zanieś mnie do Twoich stóp. Duszo ma, uwielbiaj Pana, zesłał On zbawienie ci. Byłaś grzechem pokarana, On cię obmył w swojej krwi. Przyjm, Jezusie, mą ofiarę, przyjmij mój niegodny dar. Mą nadzieję, miłość, wiarę, szczerych uczuć moich żar. Duszo ma, uwielbiaj Pana, zesłał On zbawienie ci. Byłaś grzechem pokarana, On cię obmył w swojej krwi.